Istotę polskości na Powiślu stanowili ludzie. Niebagatelną rolę na ziemi sztumskiej odegrały rody Sierakowskich i Donimirskich. Podczas spotkań w ich dworach zapadały decyzje o tworzeniu inicjatyw kulturalnych i gospodarczych. U Donimirskich w Małych Ramzach omawiano założenie Banku Ludowego w Sztumie. Zaś w Lesie Hohendorfskim odbywały się polskie zabawy. Do Sierakowskich w Waplewie przyjeżdżały wycieczki z polskich szkół i kółek rolniczych. Organizowano wiece, spektakle i manifestacje patriotyczne. W ich ślady szły kolejne rodziny na całym Powiślu. Po klęsce plebiscytu Polacy kontynuowali podjętą pracę, działając w strukturach Związku Polaków w Niemczech. Po wybuchu drugiej wojny światowej za swe zaangażowanie dla sprawy polskiej zapłacili często najwyższą cenę.